Już? Bardzo, bardzo przykre dla mnie, że znowu muszę ciągać się po szpitalach choroszczach. Jak nie tu po szpitalach, to Choroszcz. Jak nie Choroszcz, to tu. Ale wy umiecie dobijać. Umiecie dobijać, umiecie, żeby położyć mnie, jak mówiłem, do ziemi. Nie wierzycie, że ja byłem ochroniarzem papieża, trudno się mówi, Ojca Świętego, świętej pamięci. Trudno się mówi. Jestem, drogi Krzysztofie, jestem obserwatorem uniwersum mieszkającym od lat za granicą. Śledzę cię od dawna. Z przykrością zauważyłem, że od pewnego czasu jest z tobą coraz gorzej. Twoje expose ostatnio zawierają jedynie niepotrzebne podkłady mitomanii i lamentów niebębeńskich, to symptom postępującej choroby psychicznej. Od lat 26 siedzisz na bezrobociu i ciągniesz kasę z opieki społecznej. Mama i brat byli ci potrzebni tylko do ciągnięcia kasy ich świadczeń socjalnych. Bogusie zamknąłeś w zakładzie zamkniętym, bo po ich śmierci przeżarłeś zasiłek pogrzebowy. Nie umieściłeś nawet na ich nagrobku dat ich śmierci. Żyjesz w skrajnym brudzie i syfie. U mnie syf jest? Nie ma.
Nie.
<clears throat> Patologicznie boisz się wody i mydła. Raz w tygodniu myje cię siostra, po której ty jedziesz nieustannie. Na Szkolnej panuje straszny smród i fetor. Pies Aaron jest czystszy od ciebie. Gdy... A wiesz, czyj to pies? Wiesz czyj? A czyj? Jacusia. Gdy trafiłeś do szpitala, to po umyciu ubyło ci od raz 20 kilo. Wcześniej żarłeś tyle, że nieomal pękł ci bęben. Może to twój tryb życia i cukrzyca spowodowała złą dieta, położyły cię do szpitala, czy nie? Czyż nie? Na filmach podajesz się za męczennika błogosławionego, to kolejny objaw choroby. Męczennik nie zostałby wyrzucony z pracy za kradzież węgla i nie trafiłby rzeczy z samochodów w skupie złomu. Nie kradłby rzeczy z samochodów w skupie złomu ani papieru toaletowego w szpitalu. Twoja skrajna mitomania składa się do mówienia, że miałeś audycję u Ojca Świętego. Wszyscy jednak wiedzą, że to zdjęcie z fotelu pochodzi z programu telewizyjnego redaktor Najsztub i redaktor Żakowskim. Myślisz, cymbale, że ludzie nie Nie mają internetu i nie umieją tego zweryfikować farmazonów o byciu ochroniarzem papieża nie ma nawet co, kurczę, co komentować, bo to już sprawa dla choroszczy. Podobnie wygląda sprawa placu zabaw. Był to projekt obywatelski, który wygrał głosowanie, to napisane w Kurierze Porannym. Przykre jest też to, że od lat żerujesz na Wojtku, który cię utrzymuje. Chcesz, żeby wszyscy dawali ci wszystko za darmo. Żądasz od wszystkich pieniędzy i uważasz za parobków. Przykładem był Jan L. Borodo, którego poiłeś alkoholem w zamian za rąbanie drewna. Jesteś bardziej toksyczny niż... Jesteś bardziej toksyczny niż rozpuszczalnik nitro, który wpędziłeś Wojtka. Ja wpędziłem w rozpuszczalnik Wojtka. Widzisz? Przestań pierdolić, że odszukasz każdego, kto napisał nieprzychylny list albo ma z tobą na pieńku. Ile osób już za to siedzi? Bardzo dobrze. Wiadomo, że absolutnie nikt nie masz żadnych znajomości, bo skąd masz je mieć, skoro od 26 lat siedzisz tylko na obsranej wersalce w gułagu. Szkolnaja, a na trójce policjanci mają setny obaw i z ciebie i twoich donosów. Zresztą ty za dzban mleczka donosiłeś nawet na Chrystusa. Widzisz? Na Boga nosiłem nawet. Zostałeś w końcu sam wywąchany. Nie uważaj mnie za wroga, chcę ci pomóc. Nie traktuj też tego jako donosu, to tylko zawiadomienie. Przesyłam ci w liście 5 funtów, zanim umrzesz od zgniłej dupy. Kup sobie rycynę, łajzo. Krzysztof. Podpisane. Dalej. Kopia. Lincoln 10.03.2000. Wnioskodawca Krzysztof Wnuk, Dick Knent, Avern UE 14 LGL 20R Lincoln. Wniosek o skierowanie na przymusową obserwację psychiatryczną.